Cześć, nazywam się Adam Mańkowski i zapraszam do wysłuchania podcastu zatytułowanego Czarownice na stosach historii feminizmu. Opowiadam w nim o historii, antropologii i polityce, ale przede wszystkim o genezie i rozwoju myśli feministycznej. Jeżeli bliskie Ci są zagadnienia dotyczące mechanizmów wykluczania i marginalizacji kobiet w historii świata, to zapraszam do zaglądania tu regularnie. Odcinek siódmy. Kilka słów o kobietach. Cześć. Tradycyjnie na początku chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy subskrybują mój podcast w serwisie Spotify, jak również wszystkim, którzy odwiedzają media społecznościowe, lajkują, komentują i oczywiście wspierają. Jest to dla mnie bardzo, bardzo istotne i daje dużo pozytywnej energii do działania. Przypominam, że wszyscy, którzy chcieliby finansowo wesprzeć moją twórczość, mają taką możliwość. Wystarczy zajrzeć na stronę patronite kropka pl ukośnik podcast feministyczny, gdzie można zostać patronem podcastu, lub zajrzeć na stronę buycoffee kropka to ukośnik podcast feministyczny, gdzie można postawić mi wirtualną kawę. Z góry serdecznie dziękuję. Moi drodzy, w poprzednim, szóstym odcinku podcastu opowiedziałem Wam co nieco o Elizie Orzeszkowej. Zagłębiliśmy się w jej biografię, dorobek literacki i publicystyczny z naciskiem na zaangażowanie autorki w sprawy kobiet. Dziś, zgodnie z obietnicą, chciałbym skupić się na tekście zatytułowanym tak jak tytuł dzisiejszego odcinka, czyli Kilka słów o kobietach. Jest to esej, który Orzeszkowa popełniła w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym i który dyskusję wokół emancypacji na ziemiach polskich wprowadził na nowe tory. Można powiedzieć, że zupełnie nowe tory. Tak właśnie było, to Orzeszkowa narzuciła pewien ton rozmów i kierunków wokół spraw kobiecych, ale po kolei i od początku. Nad rozprawą podejmującą temat emancypacji kobiet autorka pracowała etapami, mniej więcej od maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku, kiedy to powstał pierwszy zarys tekstu, swego rodzaju plan, wiedziała już, jakie zagadnienia chciałaby poruszyć i, co więcej, w okolicach czerwca tego samego roku wysłała ten wstępny plan do Józefa Sikorskiego, który w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery był redaktorem naczelnym Gazety Polskiej, a prywatnie przyjacielem Orzeszkowej. Ich znajomość była na tyle bliska, że Orzeszkowa zwierzała się swojemu przyjacielowi z kłopotów osobistych, tych związanych z rozwodem, także z kłopotów finansowych i bardzo polegała na jego opinii we wszelkich kwestiach literackich. A wiemy to wszystko oczywiście z bardzo rozległej i dobrze zachowanej korespondencji Elizy Orzeszkowej z redaktorem Sikorskim.
W jednym z takich listów, datowanym na dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku, Orzeszkowa wysyła Sikorskiemu niedokończoną wersję tekstu. Prosi o konsultację i wyraża sporą nadzieję na możliwość publikacji w Gazecie Polskiej. Ostatecznie do tego nie doszło, publikacja nie ukazała się. Nie znamy szczegółów i przyczyn takiego stanu rzeczy, jednak to nie Gazeta Polska, ale tygodnik Mód, potem przemianowany na tygodnik Mód i Powieści, opublikował rozprawę Elizy Orzeszkowej. Druk trwał z przerwami od pierwszego października do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Musicie wiedzieć, że było to wydarzenie znaczące, jak na standardy treści publikowanych w owych czasach w czasopismach takich jak tygodniki literackie czy okołoliterackie. Owszem, w druku ukazywały się takie materiały jak powieści, poezje, szarady, wszelkiej maści artykuły literackie, korespondencje i tym podobne, ale nie były one nigdy tak mocno zaangażowane w problematykę swobód obywatelskich czy edukacji kobiet. Tego typu tematy nie istniały, a w najlepszym razie były marginalizowane lub druku po prostu odmawiano. Być może to właśnie był powód, który zdecydował o tym, że kilka słów o kobietach nie ukazało się w Gazecie Polskiej, pomimo sympatii i przychylności redaktora naczelnego tego tytułu. Tygodnik Mód i Powieści z punktu widzenia poczytności tego prasowego tytułu wypadał słabiej niż Gazeta Polska. Można więc sądzić, że Eliza Orzeszkowa była tym faktem rozczarowana, przynajmniej na początku. Jednakże tygodnik Mód miał też swoje zalety. Jego twórcy starali się publikować treści dotykające tematów trudnych, złożonych, ale przedstawianych w sposób prosty i zrozumiały, także dla niższych klas społecznych. I to mogło odegrać w tym przypadku znaczącą rolę, bowiem opublikowana rozprawa mogła dotrzeć zarówno do bardziej elitarnych grup odbiorców, ale co ważniejsze także do kobiet pracujących, nauczycielek, modniarek i ogólnie mówiąc społecznic. Zresztą ilość wydań książkowych tego eseju w kolejnych latach dowodzi tego, że był on popularny i pojawiło się zapotrzebowanie na kolejne dodruki. Ale przejdźmy do meritum. Skąd wzięła się w Orzeszkowej potrzeba mówienia o sprawach kobiet i przemawiania do kobiet, to już wiemy. Wielki wpływ miały tu losy Polek pod zaborami i klęska powstania. O tym mówiłem już w poprzednim odcinku. Ale jednak czym innym jest naznaczenie życiowymi zmartwieniami, trudami i ukazanie sposobów walki z nimi kobiet, bohaterek powieści, a czymś o wiele bardziej znaczącym jest napisanie dwustustronicowej rozprawy, będącej czymś w rodzaju emancypacyjnego przewodnika, spisu problemów, ich analizy i sposobu radzenia sobie z nimi. To świadczy o bardzo głębokim poczuciu obowiązku wobec kobiet i wobec społeczeństwa ogólnie. Orzeszkowa miała poczucie misji. Z pomocą kilku słów o kobietach starała się wyjaśnić, jak naprawdę mają się kwestie emancypacji wśród kobiet, ponieważ pojęcie to bardzo często było źle interpretowane w społeczeństwie. Zresztą ten problem istnieje do dziś. W dziewiętnastym wieku wiele osób rozumiało pojęcie emancypacji jako wyrzeczenie się wypełniania obowiązków domowych oraz brak kobiecej przyzwoitości.
Pisarka starała się poprzez przykłady ukazać pozytywną stronę ruchu sufrażystek i zwrócić uwagę na faktyczne clue problemu. Doskonale wiedziała, że u podstaw rodzących się zmian leży poczucie zniewolenia i ograniczenia swobód, ale nie jest to tożsame z próbą uwolnienia się kobiet od życia rodzinnego czy jego zaniedbywania. Istotne było tu także geopolityczne tło całej sytuacji i toczące się w ówczesnej Europie konflikty, które zmieniały układ sił, po części wpływając na rodzące się na różnych obszarach aspiracje niepodległościowe. Narody europejskie zaczęły się emancypować, pojawiały się nowoczesne idee. Na ziemiach polskich miały one bardzo specyficzny charakter. Chodzi mi o to, że nie możemy oderwać polskiej myśli emancypacyjnej od kontekstu geopolitycznego, bo z jednej strony, co było charakterystyczne dla całego obszaru środkowoeuropejskiego w tamtym okresie, zagęszczał się i intensyfikował dyskurs emancypacyjny. To było jasne, który był wprost zapożyczany z obszarów Europy Zachodniej. Tak było na przykład wśród Litwinów, Ukraińców, Białorusinów czy Bułgarów. Ale z drugiej strony te nowe pomysły i koncepcje były bardzo uwikłane w sytuację narodowej niewoli. Po prostu no, nie mogło być inaczej. No bo jak ukształtować, jak krystalizować nową myśl emancypacyjną w sytuacji, gdy państwo nie istnieje? Ta nowa myśl, nowa filozofia powinna być właściwie trwale zespolona ze świadomością obywateli skupionych wokół nowoczesnego, nowego rodzącego się państwa, ale jego niestety wciąż nie było. Była to sytuacja bardzo trudna. Inteligencja warszawska skupiła się wokół przeglądu tygodniowego i tu upatrywała swojej siły. Stąd młodzi pozytywiści próbowali zmieniać świadomość Polaków. Wśród tych aktywistów oczywiście była Orzeszkowa. Mamy więc wpływy zachodnie i kontekst narodowo-wyzwoleńczej walki, właściwie o wszystko, o być albo nie być, i to widać wśród pierwszych rodzących się zgrupowań wokół nowych idei. Wystarczy wskazać choćby pierwszą polską grupę emancypacyjną. Była to grupa kobiet skupionych wokół pisarki Narcyzy Żmichowskiej, która nazywała się Entuzjastki. Jak poszukacie archiwalnych dokumentów mówiących o statucie i postulatach tej grupy, to odnajdziecie wyraźnie formułowane zapisy, które kobiecą podmiotowość wiążą wprost z obowiązkami o charakterze narodowym. Tak wyglądała ówczesna sytuacja Polek. Mówiłem o zapożyczeniach na nasz grunt wpływów zachodnioeuropejskich. To prawda, były one głównie pochodną Wielkiej Rewolucji Francuskiej, ale nie bez znaczenia były również efekty walki o prawa kobiet płynące ze Stanów Zjednoczonych, gdzie emancypacja była efektem walki o niepodległość. Co robi Eliza Orzeszkowa w obliczu nowych wpływów, niewątpliwie nowych, widocznych wyzwań? Po pierwsze, stara się na nowo zdefiniować pojęcia podstawowe. Tłumaczy swoim czytelniczkom i czytelnikom pojęcie kobiecości. Na nowo objaśnia te kategorie. Wie, że tempo zmian cywilizacyjnych i kulturowych, które toczy się gdzieś obok niej, sprawia, iż o kobiecości zaczynają mówić mizogini, zaczynają nasilać się fobie i uprzedzenia, które wprost zmierzają do dalszego i jeszcze głębszego uprzedmiotowienia kobiet.
Bo tak oczywiście jest wygodniej i prościej. Społeczeństwo znalazło się więc ewidentnie w momencie bardzo dynamicznych kulturowych przekształceń i to uwolniło wiele ruchów opozycyjnych, czego dowodem jest choćby konsolidacja środowiska sufrażystek. To zadziało się w Ameryce, w Europie Zachodniej i wreszcie na ziemiach wschodnich. Oczywiście odcienie tych dążeń i ruchów wyglądały nieco inaczej, na przykład we Francji, gdzie skupiano się na kwestiach podmiotowości i seksualności, a inaczej było w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie wciąż podstawę stanowiły wartości rodzinne, a poruszane zagadnienia były naznaczone historią szlachecką. Zaznaczyłem już kilkukrotnie, że emancypacyjne dążenia miały swój odrębny przebieg w Stanach i przyglądając się złożonej rozprawie Orzeszkowej, od tej Ameryki nie uciekniemy. Nie ma wątpliwości, że autorka traktowała wydarzenia mające miejsce za oceanem jako wzorzec, inspirowała się i wyraźnie sympatyzowała z tamtejszą filozofią emancypacyjną. Bolało ją to, że o kwestiach kobiecych nie dyskutuje się w sposób poważny, że każda rozpoczynająca się dyskusja zostaje sprowadzona albo na ścieżkę nadmiernego patosu, albo też zostaje obrócona w żart, wykpiona. Swój wywód w kilku słowach o kobietach rozpoczyna właśnie od tego problemu. Wskazuje na brak możliwości wyciągnięcia z toczących się w przestrzeni publicznej dyskusji merytorycznych wniosków, no bo jak to zrobić, kiedy rozmówcy od razu kontrują każdy postulat i zmieniają go w bardzo górnolotny lub dolnolotny, żartobliwy ton. To potężny oręż, z którym trzeba walczyć, tak mówiła Orzeszkowa, i wskazywała, jak to robić. Zwracała uwagę na to, aby wrócić do podstaw, aby definiować i wyraźnie oddzielić to, co jest emancypacją prawdziwą, od tego, co nią nie jest, a jedynie przybiera formę fałszywych, bezideowych dyskusji. W swoim eseju wyznacza swego rodzaju plan działania. Opowiada i podpowiada, w jaki sposób działać, aby niedojrzałe społecznie kobiety stawały się z własnej woli i z własnego wyboru świadomymi obywatelkami, rozumiejącymi tempo zmian cywilizacyjnych i kulturowych i oczywiście potrafiącymi w tym zmieniającym się świecie funkcjonować na pełni praw, na równi praw z mężczyznami. Aby lepiej pokazać to, o czym mówię, posłużę się cytatem z eseju, który wyraźnie wskazuje to, na czym Orzeszkowej zależało. Pokazuje, że nie interesowała jej narzucana w dyskursie wojna płci i pozornie wyolbrzymiane problemy. Chciała wskazać zupełnie inne przyczyny zniewolenia kobiet. Posłuchajmy więc. Nie od urojeń tyranii mężczyzn, nie od przyzwoitości i prostoty, ale od słabości fizycznej, bardziej narzuconej niż od natury wziętej, od braku sił moralnych na samoistne i logiczne życie, od klątwy wiecznego niewolnictwa i anielstwa, od wypatrywania z cudzej ręki kawałka powszedniego chleba, od wiecznego zamykania przed nimi dróg poważnej i użytecznej pracy, mają i powinny emancypować się kobiety.
Pisząc w taki sposób, ucieka od tych jałowych dyskusji spychanych do kwestii absurdalnych, a skupia się znacznie bardziej na konkretach. Zresztą, jeśli sięgniecie po kilka słów o kobietach, do czego bardzo zachęcam, to dowiecie się, że na dalszych stronach autorka wskazuje na sposoby radzenia sobie z tymi problemami. Wskazuje przede wszystkim na edukację, tu upatruje przewagi przyszłych pokoleń, a więc wychowanie, edukacja i zaufanie w samodzielną pracę, wiara w samodzielną pracę, wiara w to, że ja sama mogę osiągnąć wiele na drodze samorozwoju. To zresztą jest bardzo amerykańskie i pokazuje tę sympatię Orzeszkowej do tamtych idei. Już wtedy była bardzo świadoma zmian, które na ziemi amerykańskiej zaszły. Utrzymywała relacje z podróżnikami, czytała korespondencję i relacje antropologów, literatów. Wiedziała, że w Stanach z tymi kwestiami już sobie poradzono, że je rozwiązano. Postawiono na edukację i pracę i to przyniosło efekty. Pokazuje to w tekście, nieco bardziej dystansując się na przykład od kierunków francuskich czy angielskich, gdzie według niej zbyt mocno skupiono się na kwestiach salonowych, przyjemności jednostki i próżności, a za mało było pracy u podstaw. Była bardzo pragmatyczna, no ale była pozytywistką. Wskazywała, że ciągła dyskusja o kwestiach kobiecych bez realnego działania nic nie da. Będzie tylko pustą publicystyką, która nigdy nie doprowadzi kobiet do obywatelskiej aktywizacji, do tego, aby być realną częścią społeczności. No i oczywiście pusta paplanina o ideałach emancypacyjnych doprowadzić może tylko do upolitycznienia tematu, jego polaryzacji. To jest trend, który obecny jest współcześnie w naszym kraju i to bardzo wyraźnie. I dalej oczywiście prowadzi do nadmiernej ideologizacji wokół emancypacji i feminizmu. To jest groźne, bo dalej sprowadza dyskusję w niebyt, w jakąś absurdalną skalę, z której już niewiele da się wyciągnąć dla zwykłych obywatelek. Na tego typu polaryzacji zyskują tylko lobbyści i politycy. Co więcej, to jest też groźne z punktu widzenia nadmiernego rozwarstwienia się kwestii emancypacyjnych związanych ze sferą naszego życia bardziej naznaczoną tradycją, a tą bardziej nowoczesną. Czyli z jednej strony mamy kwestie religijne, rodzinne, wychowanie dzieci, a na drugiej szali mamy wszystkie bardziej nowoczesne aspekty funkcjonowania w społeczeństwie i na nie Orzeszkowa kładzie duży nacisk. Pisze o kobietach niezamężnych, o ich prawie do samorozwoju i edukacji. Przestrzega przed konsekwencjami zamykania kobiet w czterech ścianach i odcinania ich od relacji społecznych zarezerwowanych tylko dla mężczyzn. Wskazuje na to, że gdy zbyt mocno okopiemy się na stanowiskach walki obu stron, tym bardziej oddalimy się od celu i sedna. Pisze o konieczności zachowania mądrej równowagi pomiędzy tradycją a nowoczesnością.
Wreszcie zagłębiając się dalej i dalej w lekturę eseju, docieramy do pewnych zestawień porównawczych, w których to wprost autorka odnosi się do kobiecości amerykańskiej. Wskazuje zalety po stronie emancypacji amerykańskiej i braki po naszej stronie. Pisze na przykład o uwolnieniu się kobiet amerykańskich od stereotypów i różnego rodzaju fantastycznych narracji, które pozwalają im odciąć się od bycia niewolnicami kobiecości, po to, by stać się świadomymi właścicielkami własnych atutów. Pokazuje, że kształcenie kobiet za oceanem i możliwość samodzielnego decydowania o ich karierze zawodowej nie odbiera im kobiecego wdzięku, nie umniejsza ich roli żon czy matek, czyli znów wskazuje na fałsz podsuwany i podpowiadany przez liczne środowiska, które za wszelką cenę próbują na stałe przykleić kobietom łatkę wstydu i samoograniczenia, która może prowadzić tylko do podporządkowania i oczywiście uprzedmiotowienia. Wystarczy choćby pobieżnie śledzić bieżące wydarzenia w naszym kraju, aby dostrzec wciąż powielane i używane celowo językowe klisze mające cały feministyczny dyskurs zepchnąć do absurdu. Tak było sto pięćdziesiąt lat temu i tak jest dziś. Zwróćcie uwagę, że wszystko wciąż napędzane jest kilkoma prostymi zabiegami, czy jak wolicie nazwać je taktykami. Wymieńmy je. Mamy tak, ośmieszanie, a więc retoryka mówiąca, że feministyczne postulaty są śmieszne i absurdalne, więc jako takie nie mogą zasługiwać na specjalną uwagę. Po drugie, mamy deprecjonowanie aktywistek i orędowniczek feminizmu poprzez określanie ich narracji irracjonalną, ich samych szalonymi, a więc bezwartościowymi w swojej roli i przekazie. Po trzecie, to już kolejna sprawa, czyli idealizowanie świata opartego na tradycyjnym porządku płci, czyli takim, w którym to mężczyzna decyduje i kieruje, a kobieta spełnia założone przez tego mężczyznę role społeczne. Oczywiście ten świat przedstawiany jest jako najwyższe dobro i piękno, coś podstawowego i naturalnego, z czym nie wolno dyskutować, a jakakolwiek próba podważenia tego stanu rzeczy oznacza jego bezpodstawne niszczenie i zamach na bardzo pierwotne, jedynie słuszne wartości. Po czwarte, po drodze mamy jeszcze demonizowanie feminizmu, czyli próby zestawienia idei emancypacyjnych z totalitaryzmem, łamaniem praw człowieka, w domyśle wiadomo, że chodzi o łamanie praw mężczyzn i oczywiście aborcją na życzenie. I wreszcie po piąte, mamy sięganie po autorytety świata nauki, które z racji zajmowanej pozycji nie podlegają krytyce, a ich opinie nie powinny być podważane. Często antyfeminiści powołują się na wypowiedzi i publikacje szwedzkiego profesora, filozofa Per Bauna, który to wielokrotnie porównywał współczesne ruchy feministyczne do dwudziestowiecznych dyktatur. I bądźmy szczerzy, Nie wszystkie feministyczne ruchy czy kierunki radykalizacji są słuszne. Okej, wszystko podlega dyskusji i autorefleksji, ale tego typu retoryka, jaką proponuje skandynawski myśliciel, jest tylko i wyłącznie próbą demonizowania tematu. Podobny efekt mają przynieść zabiegi stosowane przez współcześnie rządzących konserwatywnych liderów partii i rządów europejskich, którzy spychają postulaty kobiet, przykrywając ich kwestiami wojny, nielegalnej emigracji czy innymi geopolitycznymi problemami. Zawsze chodzi o to samo, aby tematy emancypacji przedstawić jako aktualnie nieistotne i niegodne rangi innych, typowo męskich wydarzeń i zagadnień. Troszkę już podsumowując i zmierzając do końca, warto zapytać, czy tak śmiały wywód, jaki w kilku słowach o kobietach zawarła Orzeszkowa i który bez dwóch zdań jest nowatorski, wyprzedza epokę i tak dalej, czy miał on swoją kontynuację, kto podjął ten temat i kto go rozwijał? Kierunek był tu dość oczywisty. Ten wektor filozoficzny w kolejnych latach przejęli publicyści z Przeglądu Tygodniowego. Aktywność wykazywali w tym zakresie Adam Wiślicki, Aleksander Świętochowski, Józef Kotarbiński czy Piotr Chmielowski. Zwróćcie uwagę, że byli to sami mężczyźni, co z jednej strony świadczy o strukturze redakcji, głównie męskiej, ale też dowodzi świadomości emancypacyjnej redaktorów i o tym, że mężczyźni nie bali się zabierać głosów w sprawach kobiecych. Warszawscy pozytywiści oczywiście kontynuowali postulaty opisane przez Orzeszkową i co ciekawe, poszli także o krok dalej. Używając więcej konkretów, argumentowali, podpierali się przykładami i nazwiskami. To jest kwestia mająca znaczenie, bo gdy sięgnąć po analizy i recenzje literaturoznawców odnoszące się wprost do dzieła Elizy Orzeszkowej, to znajdziecie tam liczne krytyczne opinie, podnoszące przede wszystkim to, że autorka Kilku słów o kobietach nie uwiarygodniła swojego przekazu, że zabrakło jej właśnie konkretnych przykładów i choć dzieło jest doceniane, to zarzuca się mu zbytnią anonimowość i sięganie po wzorce amerykańskie w sposób bezkrytyczny. Autorzy przeglądu na pewno postanowili to zmienić i sięgnęli po wzorce osobowe. Przywołując i analizując, a nawet wydając książkę amerykańskiej publicystki Virginii Penny zatytułowaną Praca kobiet, czyli zakres ich działalności praktycznie okazany w przeszło sześciuset powołaniach i zawodach, warszawiacy stawiali więc kolejny śmiały krok, aby uwiarygodnić tezy Orzeszkowej, albowiem Virginia Penny pisała o tym, że wartościowa praca nie posiada płci i w związku z tym nie należy ograniczać dostępu kobiet do zawodów kojarzonych jako typowo męskie. Temat stał się nośny i nad Wisłą o wiele więcej pisano już wtedy o konieczności przemodelowania ścieżki edukacji młodych dziewcząt, które za kilka lat wejdą na rynek pracy. Przykładów, po które sięgał tygodnik, było oczywiście znacznie więcej. Tuż po Virginii Penny przywołano biografię dwóch lekarek, Elizabeth Blackwell i Marii Zakrzewskiej, urodzonej w Niemczech Polki.
Obie kobiety swą postawą i dokonaniami udowodniły, czym jest emancypacja w praktyce i że wymaga odwagi i podjęcia walki o własne ideały samorozwoju zawodowego. Publicyści wartościowali tutaj na korzyść tej praktycznej strony medalu, nieco odsuwając w cień jedynie teoretyczne spory i toczące się dyskusje. Zasadniczo więc mówili to samo co Orzeszkowa, chcieli jednak wskazać na jałowość dyskusji, które nie osiągają żadnego celu, ale też odważyli się na bardziej wyraziste przykłady, które musiały trafiać do wyobraźni czytelników. Jestem przekonany, że na pewno trafiały. Były żywe, wyraziste, nieoderwane od rzeczywistości. Chociażby przykład doktor Zakrzewskiej, kobiety zmuszonej do emigracji z Niemiec z uwagi na biedę i brak perspektyw, która dotarła do Stanów, gdzie z sukcesem ukończyła swoją edukację medyczną, rozpoczętą jeszcze w Berlinie i następnie przy wsparciu innych koleżanek wspólnie założyła szpital bostoński. Na warunki i możliwości polskie, pamiętajmy, że kraj wciąż nie istniał na mapie, było to nieosiągalne. Musiało to jednak działać na wyobraźnię czytelniczek. Czy w kontekście tego wszystkiego, co dziś wam opowiedziałem, powiecie, że Orzeszkowa była idealistką? Z pewnością tak było. Ale czy była utopistką, zapatrzoną w amerykańskie wzorce? Nie byłbym tak brutalny w ocenie, choć to, co zrobiła, było śmiałe na owe czasy, a nawet i na współczesne czasy. Nasza krajowa, lokalna emancypantka marzyła o tym, by do równości pomiędzy płciami, do zasady równości dostosowywane były praktyki społeczne, a nie odwrotnie. Tak stało się w Stanach bez radykalnych i absurdalnych polemik, bez nadmiernej polaryzacji. Poczyniono zmiany w kwestiach kobiecych wybitnymi czynami obywatelskimi, które kształtują do dziś reguły i zasady równości płci za oceanem. O tym marzyła Orzeszkowa i może się ze mną zgodzicie, a może nie, ale uważam, że gdyby żyła dziś, z pewnością doceniłaby wiele pozytywnych zmian, które wydarzyły się na przestrzeni wieku dwudziestego, a także i w ostatnim dwudziestoleciu. Ale czy to marzenie, to pierwotne marzenie zostało na gruncie polskim spełnione? Niestety uważam, że wciąż nie. Tu zakończę i postawię kropkę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zaangażowanie. Przypominam, że podcast możecie wesprzeć na portalu patronite kropka p l oraz na buy coffee kropka to. Dziękuję i do usłyszenia.